Witam Was serdecznie, to będzie projekt Denko. Pierwszym produktem, który zużyłam, był to Drops żel do mycia lodowa świeżość, Drops Ice Mask i mimo że on się tak nazywa, czyli lodowa świeżość, to absolutnie on nie chłodził. Bardzo ładny zapach piżma, mało wydajny produkt, aczkolwiek zapach po prostu cudowny, <laughs> więc bardzo, bardzo mi się miło go używało. Dalej zużyłam glikolowy dwunastoprocentowy peeling z, fir- z firmy Le Madre i na jego temat jest oddzielna recenzja, więc na moim kanale, więc zapraszam Was właśnie tam. Dalej omega trzy, suplement diety, olej z sardynek, sardeli oraz makreli. Jak wiecie, ja nie mieszkam nad morzem, więc takie coś bardzo często sobie kupuję i zużywam. Dalej Omega Med Baby D H A, czyli takie kapsułki do wspomagania prawidłowego rozwoju dziecka niby. I one trzydzieści porcji, to są takie rybki, które wpuszczamy sobie na łyżeczkę, <laughs> na przykład kiedy dajemy dziecku kaszkę albo coś takiego, więc sobie tak rybki pływają, <laughs> w cudzysłowie. Dalej pasta do zębów prokudent med, firma Rossmann. Pasta bardzo tania, jakieś dwa pięćdziesiąt chyba. Ja na jakiejś stronie internetowej przeczytałam test niemiecki, porównawczy różnego typu past do zębów i ona była naprawdę bardzo wysoko, więc stwierdziłam, że sobie wypróbuję i rzeczywiście powiem Wam, że ja nie widzę żadnej różnicy między na przykład tą pastą a pastą Colgate, więc po co przepłacać, nie ma sensu. Dalej zużyłam Garnier Ultra Doux Morela i olejek migdałowy, taka odżywka ułatwia rozczesywanie bez obciążania włosów. Sekrety Prowansji. Zgadzam się z tym, że ułatwia rozczesywanie i bez obciążania. Jednak ona tutaj niby ma olejek migdałowy, a tak naprawdę nie ma oleju, <laughs> olejku migdałowego, tylko ma ekstrakt z migdałów. Tak, bardzo mało wydajny produkt, bardzo rzadki, przeciekający praktycznie przez palce. Dużo produktu w ten sposób się marnuje, więc nie polecam, raczej do tego nie wrócę. Krem, krem, <laughs> kremowy żel pod prysznic, zapach irysa z lirene. To jest produkt, który chyba ze dwa lata po prostu u mnie leżał i czekał na swoją kolej. Zapach mało taki, powiedziałabym, mało czarujący, nic takiego specjalnego. Zużyć zużyłam, ale raczej do tego nie wrócę, tym bardziej, że na pewno już nie jest produkowany. Dalej zużyłam gruboziarnisty peeling do ciała z Joanny. Zapach rajskiego jabłuszka. Przepiękny taki zapach takiego jabłuszka, zielonego jabłuszka bym powiedziała. Dobrze ścierał, bez parafiny jest to peeling, więc jak najbardziej mogę go polecić. Ja kiedyś miałam wersję malinową, również była świetna. Dalej zużyliśmy takie chusteczki do um, Chusteczki, właściwie płatki kosmetyczne Bella Cotton. Ja zazwyczaj nie pokazuję tych produktów, ponieważ ja zawsze kupuję te z Biedronki, ale teraz kupiłam właśnie takie z Bella i raczej już nigdy, <laughs> znaczy raczej nigdy, po prostu nie kupię już ich nigdy więcej, ponieważ one są bardzo tak zgrzewane. Jak mamy płatek, to właśnie w obrębie, um, przy brzegu tego płatka one są tak mocno jakoś um, sprasowane i to jest takie ostre, że um, powiem Wam szczerze, że bałam się tutaj gdzieś tam przy oczach manewrować tym produktem, bo żeby sobie na przykład nie przeciąć skóry, <laughs> bo nie wiem, być może też mogłoby do tego dojść, nie, nie wiem, po prostu bałam się. Dalej, Baby Dream. Są to takie chusteczki nasączane i one były nasączone właśnie olejkiem jojoba oraz olejem rzepakowym, więc naprawdę jest to nowość w Rossmannie, osiemdziesiąt sztuk. Świetne, genialne chusteczki pozostawiające taki delikatny film olejkowy na skórze. Świetnie się sprawdziły zarówno do pielęgnacji dziecka, jak również do zmycia wszelkiego rodzaju takich treściwych, kremowych podkładów, kredek, szminek, czegokolwiek. Super, naprawdę coś naprawdę fajnego. I teraz tak, zużyliśmy do pielęgnacji pupy dwie takie próbki Mustela oraz Johnson Baby. Możecie je zamówić na stronie i Mustelli, i producenta Johnson Baby. Gdzieś tam w internecie, jak sobie wpiszecie w Google próbki tego i tego, to coś tam Wam wyskoczy, jakiś formularz na pewno. Więc to zużyliśmy, no w porządku. Dalej zużyłam taką próbkę, jest to firma Beta Skin, dokładnie to się nazywa Natural Active Creme. Jest to taka formuła dla skóry takiej bardzo suchej, wręcz też producent zaleca do skóry z łuszczycą. Bardzo mocno nawilżający produkt. Po naniesieniu na skórę praktycznie od razu się wchłania. Nie za ciekawy zapach, ale po prostu nawilżenie fenomenalne, fenomenalne nawilżenie. Właśnie ja go stosowałam właśnie na stopy. On jest, jest to produkt z beta-glukanem. Naprawdę świetny produkt, aczkolwiek drogi, bo nie wiem, ile on kosztuje, ale pamiętam, że dużo. Chyba z jakieś pięćdziesiąt złotych albo więcej. Ale wiadomo, jak ktoś ma jakieś problemy z, większe ze skórą, to warto zainwestować albo chociażby takie próbki sobie zdobyć. Fajna butelka, co? Produkt z Bubchen. Był to taki właściwie płyn do mycia ciała, by można by powiedzieć. I on tutaj miał dosyć ciekawy skład, w ogóle przepiękny zapach. Te produkty są dosyć mało dostępne, ponieważ widziałam je tylko i wyłącznie w Rossmannie. Ja ten produkt kupiłam kiedyś na Allegro, bo miałam jego próbkę i mi się po prostu spodobała ta próbka. I on miał taki, taki miał, takie miał zabarwienie, mm, takie błękitne, taka ta woda była tak, no po prostu przepiękna była woda po, po nalaniu tego produktu. Taka jakby jak w, na jakiejś plaży <laughs> egzotycznej. Produkt ten tutaj dosyć ciekawy skład, bo on tutaj nie miał substancji konserwujących.
Neutralny P H dla skóry, mm, dosyć łagodny dla oczu. Bardzo byliśmy zadowoleni z tego produktu, aczkolwiek raczej już do niego nie wrócę ze względu właśnie na dostępność i ze względu na to, że po prostu coś nowego, wiadomo, chciałoby się też, e, wykorzystać. Dalej zużyłam próbkę Sylveco lekki krem rokitnikowy, krem o żółtym zabarwieniu. Naprawdę świetny skład. Bardzo, y, mnie zaciekawił ten produkt, więc być może, y, być może go sobie kiedyś kupię. E, dalej miałam próbkę z Macadamia, była to maska do włosów i ja się zawsze zastanawiałam, dlaczego jest taki boom na tą firmę Macadamia Natural Oil. I naprawdę ta próbka, to takie wiadomo, pierwsze wrażenie było, bo tylko próbkę miałam, ale naprawdę mi się bardzo, bardzo dobrze sprawdziła. Moje włosy po nałożeniu tej grubej, grubej, <laughs> tej gęstej maski, takiej bardzo bogatej, po wysuszeniu i tak dalej, one w-, ym, absolutnie nie były ani obciążone, ani, ani się nie puszyły, ani nie elektryzowały. No po prostu super, naprawdę. Takie włosy praktycznie miałam jak po wyjściu od fryzjera, wiecie, czasami fryzjerzy potrafią takie fajne produkty stosować, że człowiek potem zupełnie po prostu ma włosy jak z żurnala, można by powiedzieć. E, zużyłam dwie takie próbki S V R, e, krem pięćdziesiąt plus, nie, pięćdziesiąt bez plusa, czyli tylko pięćdziesiąt, a tutaj jest pięćdziesiąt plus z Pharmaceris. Ten jest z kolei dla niemowląt i dzieci. I jeden i drugi nie barwił, nie zostawiał białej poświaty. Ten wydaje mi się, że był bardziej taki, ten z Pharmaceris wydaje mi się, że był bardziej taki gęsty, taki treściwy, natomiast ten był bardziej taki lekki i wydaje mi się, że właśnie ten z Pharmacerisa chyba sobie kupię, bo właśnie mm, zastanawiam się nad jakimś kremem. Teraz obecnie zużyłam jeszcze kilka takich próbek Effeclar Duo La Roche-Posay, ponieważ po tej kuracji właśnie z kwasami glikolowymi, z kwasem glikolowym właściwie, po prostu chcę sobie przedłużyć jeszcze tą kurację, czyli teraz stosuję Effeclar Duo. Także w przyszłości dam Wam znać, co o tym myślę. Natomiast jeszcze zużyłam taki krem Idealia z Vichy. Tutaj była próbka, piętnaście mililitrów krem o różowym zabarwieniu, bardzo fajnie nawilżający, bardzo ładny zapach. Świetny pod makijaż, świetny na dzień i na, bardzo, bardzo fajny krem. Także, ym, także to by było na tyle. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie. Udało mi się to w miarę szybko nakręcić. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, pa pa.